Jakie były różnice między seriami? Mercedes W sto czternaście, W sto piętnaście przez wszystkie lata swojej produkcji przechodził mniejsze lub większe modernizacje. Największą, skumulowaną, była ta w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Ten rok wyznacza granicę też między pierwszą a drugą serią. Co się zmieniło? Z najbardziej widocznych zmian to wygląd zewnętrzny. Zmieniły się lusterka boczne, zniknęły flatnerki z przednich drzwi, zmienił się grill oraz... no właśnie, co? Napisz w komentarzu, jeśli wiesz. Zasubskrybuj też mój kanał, żeby obejrzeć film, w którym rozwinę temat i opowiem o wszystkich zmianach.